Boże, gdzie jestem? Co za kraina? Jakieś lochy czy coś? Tu jakieś sieci, porozstawiane pochodnie. Wszędzie się pali. Jezu, co to jest? Halo, proszę pana, Boże! Halo! Jezus, co tu się dzieje? Proszę pana! Jezus! Zaplątałem się w coś! Boże, to mnie goni! Jezus! Ja pierdzielę! Boże! Zostaw mnie, zostaw mnie! Jezus Maria, gdzieś spadłem! Boże, coś tam stoi. Co zaraz ze mną będzie? Co on, co on robi? Co on się śmieje? Jezus. Śpicie już? Czy, ma, czy zając śpisz? Dobra, jest poranek. Jakoś żeśmy przetrwali.
No. No ale...
Wiesz co, można by w sumie już powinąć te łóżka, bo raczej tu nie będziemy w sumie. Dobierz, zabieramy pochodnie w ogóle, nic nas nie zjadło, więc jest sukces.
No. No.
Łóżeczko zabieramy. Workbencha zabieramy.
Powiem ci tyle, że budziliśmy się, jak był, no, był deszcz, a teraz jest śnieg, czyli nie wiem, co, co jest gorsze.
To jakaś dziwna zmiana pogody, to w końcu trójkąt bermudzki, więc możliwe.
Tak.
Powiem, w ogóle miałem ci coś powiedzieć rano, a czy po przebudzeniu, ale zapomniałem. Gdzie taki miałem koszmar, człowieku, i mówiłem ci, że to w końcu się odezwie.
Tak, tak, tak.
Ten, miałem koszmar o tym, co widziałem tam na górze.
Głową się walnąłeś w samolocie.
Nie walnąłem się na samolocie. Miałem koszmar, widzisz, to jednak była prawda, jednak mi się samo by się nie przyśniło. Byłem w takim tunelu zielonym i biegłem i nagle widziałem jednego gościa, dwóch gości widziałem. Jeden w takiej jakiejś yy, w ogóle pułapce i płonął. O, patrz, węgiel. Dobra, kopiemy. Yy, a, a drugi w ogóle potem zaczął się jakoś szaleńczo śmiać i zaczął za mną biec i mnie w jakąś pułapkę złapał i się obudziłem. W ogóle ogarniasz to?
Dobre halucyny brałeś.
Nie, nie brałem halucynów, nie ogarniaj. Nie oskarżaj, Boże, co ja mówię. Nie oskarżaj mnie o takie rzeczy. Gdzie jesteś? Bo się boję sam zostać.
Jestem tutaj, jestem.
Chodź, tam się przejdziemy.
No.
O, jakaś jaskinia. Może być ciekawie.
No, o, tylko...
Czekaj, żeby zejść na dół. Dobra, nie straciłem H P. O, ile węgla. Tu węgiel, tam węgiel. Wszystko wykopać.
No, to ja się zajmuję za węgiel.
Co to jest jakaś w ogóle jeszcze jaskinia to jest za tym? Nie, tu nic nie ma. Kopiemy, kopiemy. A, to był chory ten sen.
Przy...
Może rzeczywiście mi się zdawało, nie wiem, ale nie chce mi się trochę wierzyć, to nie powróci ani nic. Nie o koszmary ciągle. Bo oczywiście pan Zając sobie wymyślił, żeby mi nie wierzyć, a ja wiem, co widziałem.
Tak, tak. Weź, bo jeszcze ktoś uwierzy inny.
Kto inny ma uwierzyć?
Bo ja wiem.
Jesteśmy sami na tej wyspie i... Znaczy nie sami, bo tamten jeszcze ten potwór został.
Nigdy nie jesteś sam. I to w ogóle tam masz tam ten węgiel jeszcze?
Tak, Herobrine.
Wykup, kopiesz ciągle?
No, cały czas, wiesz.
Człowieku, ja tu mam, już mam trzydzieści, wykopałem. No właśnie teraz. Złoże węgla jakieś ogromne jest. Chociaż lepiej wolałbym uderzyć w żelazo.
No ja też bym wolał żelazo, no ale jak się nie ma co się lubi, to się lubi co się ma.
Święte słowa. czterdzieści. I w sumie można by stąd trochę się powoli zwijać i gdzieś znaleźć jakąś miejscówkę, żeby zbudować domek. Zasadzić drzewo i w ogóle.
No i tutaj to chyba raczej syna nie spłodzisz.
No rzeczywiście to nie pomyślałem. Chyba że ty... Nie, dobra, nieważne, nie, nie będę kończył.
E, dobra. Co?
Boże, to ile to potworów jest, weź tam nie schodź lepiej.
Gdzie mam nie schodzić?
Tam nie idź, tam jest tyle szkieletów. No tak, nie schodź, a gdzie masz nie schodzić? Lepiej ci nie mówić, bo... Gdzie jesteś?
Ze szkieletem się bawię? A dobra, uciekam.
No. A teraz chodź tamtą stronę, bo tutaj jakieś są tylko śnieg, jakieś góra i może tam jakieś drzewa będą, żeby zrąbać sobie trochę. Wiesz? Dawaj z przodem, bo ty masz miecz.
No ja, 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 ja troszkę mam drzewa.
I ty jesteś w ogóle odważny i takie tam, co bijesz? Nie bij kury. O Boże.
O, tam jakieś drzewo widzę.
Gdzie jesteś? Kurde, nie, zgubiłem się. No bo ja ciebie zgubiłem, albo ty mnie zgubiłeś, nie wiem. Ja pierdzielę. Nie, koniec po prostu. Zając, gdzie jesteś?
No tutaj nie widzisz.
Nie, poważnie, nie widzę. Jestem koło tego jeziorka lawy.
No kurde. Zamiast tej, zamiast, jak to się nazywa? Siekierki zrobiłem...
No i śnieg pada oczywiście.
Zrobiłem motykę zamiast siekierki.
Przyda ci się.
Tak, na pewno. No bo...
Zając, gdzie ty jesteś, no?
No tutaj, kurda!
Poważnie ci nie ma nigdzie.
Kurda! Widzę to jeziorko lawy i ciebie tam nie ma, kurda!
Dobra, idę do tego jeziorka lawy. Ale ciebie nigdzie nie ma. Nigdzie.
No ja tu jestem, kurda. Skaczę se, kurda.
<laughs> A ja cię nie widzę.
Przy śniegu jestem, nie?
Przy śniegu.
<laughs>
Ja tu wszędzie śnieg.
Wiem.
Kurde, no nie serio cię nie widzę, ty nigdzie. O dobra, jesteś w końcu.
Może nie to jezioro. No tam byłem, tu o skakałem, jak głupi.
Ty kupi właśnie, chodź.
Tu o sobie skakałem.
Drzewo znalazłem. Myślałem, że zetnę.
Ale masz motykę.
No ale już zrobię.
Dobra, zetnij to drewienko i idziemy szybciutko. Zostaw tego workbencha, tak mamy drewno już pod dostatkiem wszędzie. Nie, ale zając nie może zmarnotrawić czegoś.
Jak, no panie, no.
Chodź, idziemy.
Workbencha jeszcze dobrego? No ile? Trzy razy, trzy razy używany?
Nieużywany? Kurde, spadłem.
To wszystko.
Na Allegro sprzedaj. Tam idziemy prosto przed siebie, dawaj.
Prosto.
Jakaś mgła się w ogóle zrobiła, nic nie widać. Przez góry, przez lasy idziemy.
Ty, śnieg pada na tym.
Pierniczy, śnieg pada.
No ale na pustyni.
W pustyni śnieg pada. Dawaj tutaj, gdzie ty biegasz? Jezu, nie zabij się tylko.
No patrz, tu jest pustynia, a tam śnieg jest, ty.
Dobra. Oj, czekaj, zacząłem klawiatura. Żyjesz?
No, żyję. Znaczy no.
Dobra, idziemy. Ty widzisz, coś tam jest? Widzisz to?
No, coś widzę.
Jakieś retarcze czy coś tam, czy dobrze widzę? Jakieś w ogóle z Mostone'a, jakieś drzwi stalowe. Dobra, weź, wchodzimy tam i zobaczymy, co tam jest. I widzisz, mówiłem ci, coś tu jest na tej wyspie, a ty nie chciałeś wierzyć. Gravel?
Ktoś sobie może tu mieszka.
No mieszka sobie. Ale jakoś na razie nikogo nie widzieliśmy. Dobra, dawaj, wchodzimy na trzy. Trzy, dwa, jeden. Dawaj, właśnie, włazimy, co tu jest?
Na trzy, trzy, dwa, jeden, tak.
No, no.
O, ej, ktoś tu jest.
<laughs> Fade, ej, halo?
Halo?
Proszę pana.
A kim jesteście?
Uhu!
No, my się, jesteśmy rozbitkami.
To my o to samo pytamy.
I <laughs> no, dokładnie.
Ja, ja, ja nie, ja nie wiem, kim jestem. Tutaj uwięziła, no, bardzo długo, nawet nie pamiętam ile.
No ale przecież pan tutaj siedzi już.
Oj, nie, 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 nic nie pamiętam.
Czekaj, uwolnimy cię.
Uwolnijcie mnie.
Czekaj, ja tu, ja tu rozsadzę. Otwieramy ci.
Chodź, tutaj masz przejście.
No, a zrobiliśmy dwa. Pana, może pan iść w ogóle?
No, no, chyba tak.
Niech się pan rozprostuje, bo tam miałeś, miał pan taką słabą troszeczkę tą norkę. O Boże, jaki syf.
O, w to nie wchodźcie.
Ble, musiał pan być długo chyba. Niech pan idzie po schodach na górę. Tam jest wyjście. <laughs> Zając, weź go może, podeprzyj.
No. O, jak ja dawno, o, jak tu ładnie. Jak ja tego dawno nie widziałem.
W ogóle jak my się zdziwiliśmy. O, jak się pogoda zmieniła. Właśnie takie coś dziwnego jest w tej krainie.
O.
Przylecieliśmy, czy rozbiliśmy się samolotem. Dobrze pan słyszy, co ja mówię?
Mhm. Tak, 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 to powiem.
Rozbiliśmy się samolotem.
Tutaj była w ogóle deszcz padał. Potem śnieg i nagle tak się zmienia, to jest coś dziwnego. Coś panu powiem, jak jakby zacznie, w ogóle gdzieś pójdziemy.
Mhm.
Pan tutaj w ogóle gdzieś na tej wyspie mieszkał, czy coś takiego?
Tak, tak, gdzieś mam domek, tylko nie, nie wiem gdzie jest. Gdzie, gdzie, nie, nie orientuję się teraz.
To może tutaj gdzieś się przejdziemy w ogóle tutaj po...
Może się panu coś przypomni.
Właśnie, to niech się przejdźmy kawałek tutaj, może pan coś sobie przypomni.
Mm, no. To chodźmy może w tamtą.
Zając tam widzę jesteś. Ja to pana będę prowadził, czy coś jakby pomogę, jakby pan upadł, czy coś takiego.
Ja drzewa trochę pozbieram, zawsze się przyda.
W tym kierunku idziemy? To może jakieś... To może panu dam jeść. O nie, nie mam w ogóle jedzenia, gdzieś zostawiłem pewnie. To zaraz się pork chopy upiecze.
O, przydałoby się.
Bo my tutaj już chodziliśmy od jakiegoś czasu w ogóle.
Mhm.
Ale to nic ciekawego też nie znaleźliśmy.
Troszeczkę węgla tylko. Sam tutaj jest. W tym kierunku mamy iść, pana?
O, parasiata!
Właśnie nie, nie wiem, nie, chyba tam, chyba tam.
A, parasiata!
Jaka Franca.
Uhu!
Pan uważa trochę.
Ale tu ładnie.
No chyba pan dawno tutaj był.
Ładnie.
No, no.
Ładnie.
No coś nas straszy. O właśnie, teraz pan o tym powie. Miałem... Czy zając mi nie wierzy?
Gdzie wy jesteście?
Tutaj.
Gdzie wy?
To...
A tu.
Idę z panem. Zając mi oczywiście nie wierzy, ale ja widziałem coś na takiej, w takiej górze. Jakiś taki stwór, jakby jakiś duch był. Piorunami w ogóle strzelał i tyle. I widzieliśmy go tyle. Czy ja widziałem, a zając go nie widział.
Mm. No to pewnie to była y, legendarna bestia, nie wiem, potwór z tej wyspy.
Bo tam nic nie było.
Słyszałem o tym legendę i szukałem go, ale on mnie znalazł, nie ja jego.
No żartuje pan.
Nie w tym.
Widzisz zając? Gdzie ty jesteś? Jezu, coś go już pewnie go wciągnął ten potwór.
Nie, ja tu znalazłem zwykłą jaskinię.
Uff.
Ale... Dobra.
No nie wiem, gdzie jesteś.
Ja też nie wiem, gdzie jestem.
Przypomniało coś się panu? Gdzieś, gdzieś dobrze idziemy, czy źle idziemy?
Chyba tak, chyba tak, czekaj.
O dobrze, zając. Niech pan poczeka sekundę.
Dobra, lecimy na szczęście.
Kolega biegnie.
Uhu!
No nie wiem, co takim entuzjazmem pałasz.
Hmm, chyba gdzieś
Bo tutaj niezbyt. Widzisz, widzisz? Pan tutaj mi potwierdził moją hipotezę o tym potworze.
tam.
Tak, ten, ten pan uważa, że tu jest ładnie.
Ale przed, <laughs> przed chwilą mówił, że potwory w ogóle, to jeszcze jakiś legendarny potwór to jest.
No bo jest ładnie.
Co?
O, przypomnę sobie chyba tą krainę. Chyba, o.
Dobra, bijemy świniaka.
Aj, au. O, jest, jest, zna, znalazłem.
Jest jakiś zielony... Za panem, uwaga pan! <laughs> Uważa pan, Boże!
Co to jest? Jezu!
To nazywamy creeperem.
Jezu! A!
Ubijemy to. Uważaj, zając!
A!
Co to jest?
Zając, ja to trzymam za tym. Dobra, zabiliśmy. O, coś wypadło z niego.
Ja go zabiłem, nie my.
Dalej ja go raz trzasnąłem. To pan tutaj mieszka?
Dobra, już nie kłóćcie się.
Taka troszeczkę zarośnięte to jest.
No, no chyba trochę zarośnięte, a...
Jezu, co tu jest w ogóle? Tu jakiś wyrosły, jakiś mech panu wyrósł. Dawno pan tu nie był, widzę.
O Jezu.
To pana chatka?
Tak, tak, moje.
Tu jakiś kilofik w ogóle.
Czekajcie, dajcie mi się, dajcie mi się przebrać w normalne ubrania.
No chodź zając, może wyjdziemy na sekundę, niech pan ma troszeczkę intymności.